Jest chęć, jest wizja, jest wiara. Teraz wystarczy tylko się postarać. Jest zapał, jest pasja i wytrwałość. To jest determinacja, by osiągnąć doskonałość. Jest siła, jest wiedza z doświadczeniem. Właśnie tak spełnia się marzenie. Samospełnienie to jest nasza rola, a kluczem do spełnienia jest żelazna wola. Wizja, wiara, czysta fascynacja.
Witam serdecznie, nazywam się Sabina Śnioch. Dzisiaj w Galvarino odbyło się seminarium bokserskie z Albertem Dragonem Sosnowskim.
Witam serdecznie.
Witamy w Galvarino, jest to pierwsze seminarium z Albertem. Chcielibyśmy się dowiedzieć, jakie są Twoje wrażenia tutaj u nas po treningu.
No, przede wszystkim chciałem podziękować klubowi, jak wszystkim osobom, które zaangażowały się w zaproszenie mnie na seminarium do Galvarino. Naprawdę byłem miło zaskoczony, pomimo tak małej sali, jaka tutaj jest, naprawdę przyszło bardzo dużo osób, no a przede wszystkim zaangażowanie tych osób podczas treningu i przykładanie się do moich poleceń spowodowało to, że naprawdę bardzo fajnie spędziłem czas. Mam nadzieję, że oni, jak również ja, byli na tyle zadowoleni, że ta wiedza, którą chciałem przekazać bardziej w formie treningu, oczywiście zabawy i tego, żeby wydobyć z nich zmęczenie i takie popatrzeć, jak tutaj się trenuje, wpłynęło na to, że wszyscy mamy teraz bardzo dobre samopoczucie, wszyscy jesteśmy zadowoleni. Kto wie, czy może w przyszłości nie będzie okazji po raz drugi się spotkać.
Mamy teraz energię na cały nowy tydzień, jutro fajnie dzień, fajtorek, także będziemy działać, mamy dużo mocy. Albert, stworzyłeś historię polskiego boksu, zapisałeś się na kartach historii, odbyłeś wiele zawodowych walk i powiedz mi proszę, jak to się u Ciebie zaczęło, bo bardzo wiele sportów uprawiałeś. Zapasy, kickboxing 5 lat i bardzo wiele miałeś na tym polu osiągnięć. Pływałeś, Hutnik Warszawa, piłka nożna. Powiedz, jak to u Ciebie wyglądało? Czy od dziecka był zaszczepiony u Ciebie sport i taka żyłka do aktywności fizycznej, czy po prostu u Ciebie to jest pasja od zawsze, taka aktywność?
No oczywiście, że wszyscy są dobrze wiedzą, jak wygląda wychowanie, że w początkowej fazie wszystko wnosimy z domu, od rodziców, od starszego rodzeństwa, później następuje ten wpływ środowiskowy, który też powoduje, że część osób idzie w sport, czy część osób rezygnuje z tego sportu. Ja oczywiście byłem dosyć utalentowanym chłopcem, który garnął się do wszelkiej aktywności sportowej. We wszystkim wszystko dobrze wychodziło, począwszy właśnie tak jak wspominałaś, od pływania, po bieganie, po granie w piłkę. Natomiast mam brata starszego 7 lat, który zajmował się zapasami i to on właśnie jak gdyby ukierunkował mnie w to, że jednak warto spróbować jakiegoś indywidualnego sportu, gdzie możesz sam na siebie liczyć i sam odpowiadasz jak gdyby od formy przygotowań. No i zaczął się kickboxing, gdzie faktycznie w bardzo krótkim czasie osiągnąłem bardzo dużo, bo będąc mistrzem Polski seniorów, mistrzem Europy juniorów, Zacząłem wygrywać naprawdę z zawodnikami, którzy byli do tej pory niepokonani w Polsce i to była taka wskazówka dla osoby, która stworzyła tą grupę zawodową Polish Boxing Promotion i ona była w stałej współpracy z moim trenerem od kickboxingu i akurat była propozycja, że może mnie wezmą do tej grupy i będzie to grupa tworzona na styl niemiecki, więc zbudowanie rekordu, czy tego boksu amatorskiego, którego nie miałem gdzieś w doświadczeniu, będę uczył się przez walki zawodowe. No i tak powstało. Zaczęła się grupa z Robertem Słodkowskim, który teraz trenuje chłopaków z MMA, Piotrek Bartnicki, Jacek Bielski, Darek Snarski, który też jest teraz promotorem. To były to osoby, które jakby stworzyły tę grupę Polish Boxing Promotion. No i zaczęła się ta przygoda. Oczywiście wydawało się, że mi się wydawało wtedy w tamtym czasie, że wiadomo, warto spróbować, że jednak te starty nie będą tak intensywne, że ta kariera troszkę będzie nabierała jakoś wolniej się rozkręcała. Jednak okazało się, że dość szybko promotorzy postawili na moją osobę i wyobraźcie sobie, że w pierwszym roku startu miałem aż 9 walk zawodowych. No, fakt faktem były to walki czterorundowe, natomiast ciężko zrobić w ciągu roku jest 9 razy formę. Z kimkolwiek byś walczył, tym bardziej tak jak wspominałem, nie miałem kariery amatorskiej, tylko głównie...
Właśnie bym chciała do tego nawiązać, bo 5 lat tutaj był kickboxing, w ogóle nie było boksu amatorskiego, od razu był skok na głęboką wodę. Opowiedz proszę o tych początkach, czy było Ci łatwo przejść na zawodowstwo od razu? Bo było to pierwsza walka 22 lipca 98 roku. To proszę opowiedz o swoich początkach. Czy od razu przekształciłeś się już na pięściarza, że lepsze miałeś tutaj uderzenia, czy jednak te nogi? Jak było Ci tutaj z koordynacją?
<clears throat> Znaczy powiem Ci tak, że wcześniej, zanim rozpocząłem karierę w kickboxingu, praktycznie miałem krótki epizod pięściarski w Gwardii Warszawa i tam się dość mocno poćwiczyłem, dość szybko zapoznałem się z technikami pięściarskimi. No i głównie w kickboxingu korzystałem właśnie jednak z technik bokserskich, a nie kickbokserskich. Zawsze to moje kopanie było moją taką piętą achillesową, ale mimo to potrafiłem wygrać walki, potrafiłem dobrze skrócić dystans, celnie trafić, no ale głównie wszystko opierało się przede wszystkim na sercu, charakterze, woli do walki, takiej niezłomności, na ciężkim
Charakter wojownika prawdziwego.
treningu, że teraz z perspektywy czasu ciężko mi się jak gdyby odnieść do tego tak racjonalnie i podjąć właściwą odpowiedź, ale wydaje mi się, że głównie cały ten mój fenomen głównie był spowodowany tym, że byłem zacięty na ciężką pracę, dość łatwo przyswajałem techniki, no ale przede wszystkim właśnie serce do walki, nieustępliwość, charakter, wiara w samego siebie spowodowała to, że dość szybko zacząłem osiągać sukces w boksie zawodowym, przy okazji mając dobry team i dzięki temu pokazałem, że warto na mnie stawiać i może podwyższać mi te kolejne etapy mojej kariery i tak to wyglądało.
Dobrze, a powiedz mi proszę, co Cię na początku zafascynowało w boksie?
Czy był jakiś taki czynnik, że od razu pokochałeś ten sport?
Tak, no od razu podobało mi się to, wiadomo, że przez ojca, przez brata, który ćwiczył zapasy, gdzieś zawsze w domu w miarę możliwości w tamtych czasach staraliśmy się oglądać te wszystkie walki mistrzów Muhammad Ali, Mike Tyson, wiadomo, era Andrzeja Gołoty, na którego wstawało się w nocy, gdzieś to jednak tam towarzyszyło. No i przy okazji przede wszystkim później ta okazja stworzenia tej grupy zawodowej, no i co za tym idzie raczej bardziej też takie możliwości biznesowe rozwinięcia swojego młodego wieku w to, że pojeżdżenie po świecie, zarobienie pieniędzy, ustawienie się, to gdzieś tam to wpłynęło na równi z tym, że ten sport mi się podobał. Wydaje się być sportem, prostym sportem, więc mamy 6 ciosów, 2 proste, 2 haki, 2 sierpy.
Tak.
Natomiast możliwość rozwinięcia wszystkiego, pokazania technik jest tak dużo, że może zabraknąć nam całego dnia, żeby stworzyć odpowiednie sekwencje, tak?
Tak jak dzisiaj, prawda? Zastanawiam się.
Natomiast bardzo lubiłem taki twardy męski sport, bez żadnych dodatków. Jak wspomniałem, bardzo dobrze te grupy zawodowe rozwijały się w Polsce, trafiło to na mnie. Chciałem się poświęcić, kończyłem wtedy szkołę średnią, zdałem maturę i uznałem, że jednak to jest akurat dobra opcja, jedyna szansa na to, żeby coś innego zrobić, znaczy zrobić coś, co mnie pasjonuje i co mi się podoba i chcę w to wejść na całość. Tak zrobiłem i ta kariera trwała 20 lat.
I trwa do dzisiaj.
I do dzisiaj trwa. W inny sposób, ale trwa.
Nie jest lekko, jestem tego świadomy. Bierze to na miękko ten, co dobrze wie, co robi. Są różne drogi, tak jak różne charaktery, lecz o to tu w tym chodzi, by we wszystkim tym być szczery. Nie ma bariery, której nie można pokonać, wystarczy w siebie wierzyć i przeszkoda się chowa. Zdobędę ile zdołam, ile zdołam się nauczę. I tu żelazna wola jest do tego kluczem. Konsekwencja w życiowych wyborach.
Tak, i co możemy nawiązać, to jest piękne, bo w młodym wieku już wiedziałeś, co chcesz robić. Rzadko kiedy młody człowiek ma taki cel, że chce być tym, a nie inną osobą. U Ciebie to już było, prawda? W wieku 19 lat już...
Znaczy powiem tak, że z perspektywy wieku tak było, natomiast w tamtym momencie, kiedy to się odbywało, to widziałem, że jest szansa bycia kimś w tym sporcie, że ten sport był dla mnie przede wszystkim najważniejszy. Były osoby tutaj, które wspierały mnie, oczywiście rodzina, najbliżsi. No i to były też możliwości finansowe, które też jakby mogłem korzystać z tego, że też było dla mnie łatwiejsze w ten sposób, gdy trenuję, ale tak, faktycznie byłem zdecydowany, że chcę być sportowcem, że chcę być w tym sporcie na 100%. Tylko tak będę mógł w stanie wygrywać, zdobywać sukcesy, że nie było jakichś tam momentów zwątpienia, pomimo tego, że wiadomo, nieraz było dużo potu na treningu, ale za to było mało krwi w ringu, tak jak się mówi, więc gdzieś to zawsze towarzyszyło. No ale to też dużo zbiegu okoliczności i innych czynników, które wpłynęły na to, że Biorąc pod uwagę propozycję. Dziękuję wszystkim, którzy przy mnie byli, za to, że tak się to do mnie ułożyło i życzę, żeby tak było. Sam zresztą teraz chciałbym też poszukać takich talentów i pomóc im w miarę swoich możliwości na to, żeby może stworzyć im szansę zaistnienia w boksie zawodowym.
Powiedz mi proszę, jaki był najważniejszy czynnik podczas przygotowywania się do walk dla Ciebie? Czy było tak, że miałeś na przykład swój azyl, nie kontaktowałeś się w ogóle ze znajomymi, odcinałeś się od świata, czy wręcz przeciwnie, miałeś swoje grono przyjaciół, lubiłeś się z nimi spotykać, żeby mieć taką równowagę, balans, czy jednak taka izolacja? I jak dla zawodnika? Bo tutaj sport jest indywidualny, ja to rozumiem, ale jak ty sobie z tym radziłeś? Jaką ty miałeś receptę na swój sukces?
Znaczy w moim przypadku to bardziej wyglądało to, że <clears throat> 70% było izolacji, natomiast miał też te 30% najbliższych, o których wspominaliśmy, jakieś takie osoby, przy których dobrze się czuję, miały dostęp do mnie, mogłem porozmawiać, ale bardziej głównie staraliśmy się wyciszyć, skupić się na sobie, starać się skoncentrować do walki z tym całą taką tą energią, koncentracją, tym przygotowaniem wejść do ringu na maksa, nie być gdzieś rozkojarzonym, nie myśleć o jakichś innych rzeczach, tylko głównie być skupionym na tym.
Mhm. Czyli skupienie na jeden cel, tak?
Tak byłem akurat wyuczony i tak to funkcjonowało z moim trenerem, który gdzieś tam był też moim mentorem na początku i to zatrzymałem od niego i to towarzyszyło mi podczas kolejnych przygotowań.
Prawidłowo. Rozumiem. Powiedz mi proszę, jak wygląda sukces, jaka jest cena sukcesu za kulisami? Jak oceniasz to ze swojej perspektywy? Bo dla Ciebie to jest styl życia, prawda? Do tej pory to trwa. Mógłbyś to też na wiele różnych ról podzielić, co jest, myślę, piękne w Twoim przypadku, bo cały czas robisz z pasją. Nie pracujesz żadnego dnia, bo całe serce oddajesz temu, co robisz.
No, najlepszym wsparciem są najbliżsi, czyli rodzina, ewentualnie szybko się ożenić, mieć dziecko, to jednak są to osoby, dla których warto żyć, trochę zmieniają się priorytety w życiu, człowiek zaczyna szybciej dojrzewa, troszkę inaczej myśli. W moim przypadku tego nie było, ja troszkę momentami gdzieś przez ten pryzmat sukcesu, który niekoniecznie zawsze potrafiłem poradzić, troszkę się gdzieś pogubiłem, ale nie narzekam, odnalazłem się. Staram się szukać nowych jakichś sensów życia, nowych osób, które gdzieś tam mnie wspierają, którym mogę zaufać. Udało mi się, cieszę się z tego i idę dalej do przodu. Teraz mamy inne priorytety, inne cele, chcę pomóc innym, chcę znaleźć młodzież, chcę się rozwinąć swój warsztat komentatorski, być przy tych galach, cieszyć się życiem i
I podróżować.
podróżować też.
Masz wyjątkową barwę głosu. Chciałabym nawiązać do pracy nad głosem. Czy byłbyś w stanie podjąć jakieś wyzwanie, żeby pracować jeszcze nad tym głosem, nie wiem, na przykład dubbing?
Jesteś otwarty na takie propozycje?
No, dziękuję, miło słyszeć. Znaczy jestem otwarty na tego typu propozycje, rozwiązania. Wiadomo, że jest przebywam w takim towarzystwie, że może taka sytuacja się ukazać i kto wie, czy nie skorzystam.
Super. Czekamy na propozycje w takim razie. <laughs> Uwielbiasz podróże, zwiedziłeś pół świata. Czy są jeszcze jakieś miejsca, o których tak skrycie marzysz albo planujesz na przyszły rok? Ujęło cię jakieś miejsce tak, że na przykład chcesz jeszcze raz wrócić? Bo ma taki urokliwy klimat.
No powiem szczerze, cieszę się, że akurat miałem okazję przez te sporty, zamiłowania i wszystkie rzeczy, na które ciężko pracowałem, skorzystać właśnie z podróży. Nie mam rodziny, nie mam dzieci, nie mam żony, więc jak gdyby nie jestem skoncentrowany na tym rozwoju, tylko staram się korzystać z życia tyle, ile mogę. Osoby, które mnie otaczają na ten moment, też lubią, podzielają moją pasję, podróże. No oczywiście nie mam jakiegoś takiego jednorazowego, jednolitego pomysłu na to. Teraz kiedyś bardziej lubiłem być pod plażą, wieczorem odpoczywać, korzystać z uroków życia. Teraz bardziej wolę podróżować, zwiedzać, oglądać zabytki, troszkę kulturalnie, trochę inaczej podchodzić do tych podróży.
Kulturalnie, tak?
No to oczywiście temat rzeka, zależy od sytuacji, od nastroju, od tego, z kim jadę. Oczywiście staram się, żeby to mi to towarzyszyło, natomiast nie robię tego na siłę, bardziej robię to z pasji, tak jak wspomniałeś, bardziej z tego, że ktoś mnie zafascynuje jakimś danym wyjazdem i może mówi, że to będzie ciekawe miejsce, jest fajny pomysł na spędzenie czasu tam, więc ja jestem jak gdyby, staram się być gotowy, jeżeli uznam to, że pasuje mi to, pasuje mi kierunek, pasuje mi towarzystwo, z którym jadę i to wszystko, co planujemy zrobić, więc podejmuję decyzję, wyzwanie i jadę odpocząć, poznawać świata, korzystać z życia.
A teraz... Jasne. A teraz popatrzmy tak patriotycznie. Jakbyś spojrzał tak myślami, wybiegniemy trochę do przodu, na swoje miasto rodzinne. Gdzie byś nas zabrał? Jakie byś miejsce nam pokazał? Bo pochodzisz z Warszawy, gdzie byś nas zabrał na wycieczkę?
No tak, no no, no zabrał was wszystkich na tam, gdzie się urodziłem, Śródmieście, Stare Miasto. Teraz zaprezentował wam i co to miasto przeżyło. Jestem bardzo patriotą, bardzo patriotycznie podchodzę do tego, do losów Warszawy. Mam szczęście, że moi rodzice są dziada, pradziada też warszawiakami, więc wiemy, z czym to się jadło i szczególnie Muzeum Powstania Warszawskiego, które teraz powstało, warto zobaczyć, odnowić, zobaczyć, jak naprawdę Warszawa ciężko walczyła, poświęciła się na to, żeby zatrzymać okupanta.
Tak, teraz już odnowili, bardzo kapitalnie.
Dzięki temu ten zryw narodowościowy wpłynął na rozwój całej Polski, że później jednak Patrząc na to, jak była zniszczona i jak teraz wygląda, no to jest naprawdę coś tak, dokładnie, coś niesamowitego.
Widziałeś ten filmik, jaki był? To jest niesamowite, jaki jest rozwój.
No i oczywiście takie zakąteczki typu Łazienki, Wilanów, oczywiście krakowskie Przedmieście, Stare Miasto. No pokazać takie rzeczy, które wpłynęły są taką wizytówką Warszawy. Łazienki Królewskie, gdzie można fajnie spędzić czas. No oczywiście podzielić się tą historią, pokazać, że jak komentarze są korki, że jest ciasno, że budują się blok na bloku, że różnych kultur z różnych miejsc przyjechali tu w celach zarobkowych. Wcale można z nimi żyć, można znaleźć wspólny język, cieszyć się życiem, no i szukać nowych zawodników, czy nowych pomysłów do tego, żeby realizować swoje pasje, tak?
No właśnie. I będziesz budować polską potęgę później w Warszawie.
Tego dziękuję, mam nadzieję, że mi się uda, ale pracuję nad
W Legii. Tutaj jest wywiad w 2019 roku, 20 października, także będziemy potem urywek pokazywać.
Tak, pracuję nad tym, no zobaczymy, oczywiście zdaję sobie sprawę, że to jest dużo pracy, dużo poświęcenia, dużo innych czynników, które wpłyną na sukces, ale najważniejsze się nie poddawać, mieć jakąś wizję, pasję i starać się ją realizować, a co z tego wyjdzie, no czas pokaże.
<laughs>
Czas jest najlepszym tutaj wyznacznikiem tego i odpowiedzią na to, czy robimy coś dobrze, czy idziemy w dobrym kierunku, czy nie.
Odpowiedzi, tak. Zdobędę ile zdołam, ile zdołam się nauczę.
Dokładnie.
Albert, opowiedz proszę o swojej historii odnośnie współpracy z Pono. Wiem, że się przyjaźnicie, nagraliście razem kawałek, utwór, rapowaliście razem na podstawie etiudy rewolucyjnej Fryderyka Chopina. Opowiedz proszę, jak zaczęła się wasza współpraca.
Tak, to był bardzo fajny etap w moim życiu. Bardzo dobrze wtedy przyjaźniłem się z Wojtem Sokołem. Wojtek Sosnowski, w ogóle Sokół.
O,
Firma Prosto współpracowała z nami, sponsorowała nas i dzięki temu poznałem Rafała Poniedzielskiego Pono, z którym się bliżej zaprzyjaźniłem. Sporo czasu spędzaliśmy poza salą treningową, fajnie się czuliśmy razem w swoim towarzystwie i poprosiłem, że może pomoże mi napisać te słowa, niech powiem swoje myśli, on to jakoś fajnie ułoży, tak żeby to fajnie dopasowało się jakby do tego, co robię. Razem spędziliśmy kilka godzin dyskutując nad tym, jak ułożyć, co ja bym chciał, żeby było w tym ułożone. Udało się te słowa ułożyć pod skład, mają sens, wartość, tak jak wspominasz, fajnie, dziękuję, miło słyszeć.
I one mają sens, wartość. Mają głębię. Tak, no ja ją słuchałam kilka razy i chciałam właśnie podczas rozgrzewki dzisiaj na seminarium była puszczona, także chcieliśmy też w taki sposób zaakcentować.
Mają Udało się stworzyć ten utwór, naprawdę Nie każdy go zna, ale jak ktoś go tak jak ty, jak mówi, zauważy i go przesłucha, to widzi właśnie tą głębię, fajnie to określiłaś i to, że ma taki głębszy wymiar, ma przesłanie, jest naprawdę warto też go odnieść do mojej kariery, do jego kariery, bo też właśnie poruszane jakby jego zwrotki są opisujące jego karierę, a moje są opisujące jakby moją.
Ma przesłanie. Mhm. Tak. Dwa światy, prawda?
Dwa światy, no dokładnie, a mają wspólny cel, że bez tej żelaznej woli nie jesteśmy w stanie tego osiągnąć.
A jednak się łączą, mają jakiś punkt wspólny.
No bo te kontakty się rozmył, ale ostatnio znowu nawiązaliśmy relacje i jest szansa, że uda się może stworzyć coś kolejnego, bo dyskutujemy nad tym i kto wie, czy co przyniesie przyszłość, ale ogólnie fajnie, że również w taki sposób pozasportowy, który jest gdzieś tam związany z muzyką, mogłem się wpisać w historię sportu, w historię swojego imienia i co temu towarzyszy.
O, nowy kawałek, tak?
Fajny był tego odbiór i bardzo się z tego cieszę.
I weźmy pod uwagę, że to też młodzież słucha. To jest niesamowita motywacja. Włączamy na treningu, pyk, pyk, pyk i od razu wchodzi lewy, prawy.
Powiem szczerze, że taki był też taki tego przekaz, że chcieliśmy zmotywować, pokazać, że jeżeli w siebie wierzysz, to nieważne, co się dzieje wokół ciebie, warto się poświęcić, myśleć o tym sukcesie, a marzenia się spełnią, tak?
Jest wizja, jest wiara. Tak.
Tylko potrzebny właśnie jest upór i fajnie, że mógł się do tego odnieść, bo faktycznie patrząc na tą moją karierę i na te wszystkie sytuacje związane z jej przebiegiem, to gdyby nie moje poświęcenie, silna wola żelazna, to nie był w tym miejscu, w którym jestem teraz, tak?
No i ty jesteś właśnie tego żywym przykładem.
Więc tym bardziej fajnie mogę te słowa, które rapuję, odnoszą się do przebiegu mojej kariery i mojego życia, jak ono wyglądało.
Jesteś wojownikiem po prostu.
Tak, to jest jednak podstawa. Życie polega na tym, żeby zawsze być wojownikiem, walczyć o swoją wartość, o to, co chcesz przekazać. Jeżeli w to bardzo wierzysz, to starać się znaleźć ludzi, czy znaleźć sobie taką siłę, która właśnie pozwoli ci pokazać, że może ci się udać, tak jak wspomniałaś.
A powiedz mi proszę, jeśli chodzi o sportowy tryb życia, jakie cechy u Ciebie jako u młodego chłopaka ukształtowały w Tobie? Bo tutaj dom jest podstawą, musi mieć dobre fundamenty, czyli rodzice, bliscy, dziadkowie, to są nasze wzorce. Dla dziecka widzi po prostu mama to jest bohaterka, a tata to jest bohater. Jak Ty patrzysz na to? Bo jeśli masz brata 7 lat starszego, no trzy osoby najbliższe, prawda, w Twoim otoczeniu. One Cię ukształtowały, dzięki nim jesteś tym, kim jesteś, ale dodatkowo jest sport zawodowy. Jak to wpłynęło na Ciebie jako młodego chłopaka?
No ja po swoim doświadczeniu mówię tak, że faktycznie te osoby najbliższe wpływają na ciebie do wieku 15 lat, potem zaczyna się wpływ środowiskowy, nie? Bo rezygnujesz z czegoś albo nie, albo pójdziesz za kolegami, albo na tyle spotkasz ludzi wokół siebie, którzy widzą twoje poświęcenie, twoją pasję i oni cię będą wspierać do tego, żebyś z czegoś zrezygnował, widzą twoje błędy, choć nie jest łatwo. To wszystkim ciężka praca, poświęcenie, walka z pokusami, z różnego rodzaju rzeczami, które jeżeli czujesz, że pchają cię w złą stronę, Potrafisz się odciąć od siebie, wiadomo, metodą prób i błędów wszystko towarzyszy i to nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Po prostu tak jak wspominam, trzeba być wojownikiem, walczyć, wierzyć w siebie, szukać wokół siebie ludzi, którzy wspierają cię, a nie ludzi, którzy ciągną cię w górę, a nie ciągną cię w dół. Wiadomo, łatwo to wszystko powiedzieć, ale trudniej to znaleźć, ale
Ale wystarczy jedna taka osoba wyjątkowa w życiu, żeby móc takie rzeczy robić.
tak, zdecydowanie tak.
Lepsza jest jakość, a nie ilość, prawda?
No oczywiście, to jest bez dwóch zdań, że to warto, czym więcej osób jednak masz pozytywnych, które potrafi zaufać i uwierzyć w ich przekaz i widać, że widzisz, że one chcą pociągnąć się w górę, a nie ciągnąć się w dół, to jak najbardziej może to być kilka osób. Jeżeli masz tylko jedną, jedyną, a reszta osób ciągnie cię w dół, a ona cię idą w górę, to warto tej osobie się poświęcić i uwierzyć w to, co ona mówi. I oczywiście wszystko i tak zależy od ciebie, tak? Szczególnie w sporcie indywidualnym. Stanął do ringu, nic za ciebie nie wchodzi, jesteś sam na siebie, jak nie wiesz na kogo liczyć, licz na siebie, coś w tym jest, no ale bez wsparcia z zewnątrz, czy wsparcia najbliższych osób też jesteś samotny i też nic nie osiągniesz.
Nawet trener, prawda, nie idzie. Czy nawet jak mamy te chwile zwątpienia w życiu, jak każdy z nas, no to ta osoba blisko obok, no to jest powiedzianych.
To jest oczywiste i warto mieć tych swoich przyjaciół wysegregowanych na różne sytuacje, gdzieś jak gdyby nie zamykać się i zostawać samemu sobie w samotności, tylko starać się wyjść do najbliższych, do przyjaciół, zawierzyć komuś, komu się ufa, do którego się ma, wie, że zawsze raz stara się dobrze doradzić, zapytać się go, może ci pomoże w jakimś tam problemie, czy pomyśle, coś ci dobrego doradzi, potem sam to przeanalizujesz na swój sposób myślenia i dzięki temu pokonasz ten problem, albo ewentualnie po prostu będziesz widział, że dobrze robisz, że tak to powinno wyglądać. Ale przez to, że jestem pokazywany w telewizji, ludzie mnie nie zapomnieli. Widzą, że mam fajny pomysł na pewne rzeczy, że ten warsztat komentatorski jest dobry, że widzą mnie, że uczestniczę przy różnego rodzaju wydarzeniach typu gale młodych białych kołnierzyków, wspieram boks olimpijski, staram się uczestniczyć w różnego rodzaju eventach czy zawodach, bynajmniej w swoim okręgu, gdzie startują zawodnicy, którzy gdzieś tam mają okazję też ze mną przebywać na treningach. Mam nadzieję, że nie zapomnieli mnie wszyscy i swoją siłą, swoją determinacją, która zawsze towarzyszyła mi podczas kariery zawodowej, będę teraz też mógł sobie otworzyć różnego rodzaju pozytywne drzwi i wnieść te swoje pomysły do życia dorosłego.
To też jest fantastyczne, jak widziałam w swoich wielu wywiadach, ty nie masz klapek na oczach, ty cały czas chcesz się rozwijać, przejść do przodu, jesteś nie do zatrzymania. Jesteś otwarty na propozycje, żeby na przykład wyjeżdżać za granicę, swój warsztat komentatorski, trenerski. Myślę, że to jest postawa godna naśladowania, bo często trenerzy tak jakby są w jednym miejscu, już dalej nie idą, wiedzą najlepiej. A u ciebie jest cały czas ten głód wiedzy, taka ciekawość dziecięca, bym mogła nazwać. Cały czas chcesz być coraz lepszą wersją siebie.
Fajnie, dziękuję, miło słyszeć. No ale to tak jak w każdej dziedzinie, że jeżeli już wiesz, że jesteś najmądrzejszy albo wiesz wszystko, to warto jest sobie dać spokój. No i teraz świat idzie tak dynamicznie do przodu, teraz się zmienia tak w krótkim czasie, że jeżeli nie jesteś otwarty na nowinki techniczne, nowinki związane z treningiem, nowinki związane z komentowaniem pewnych rzeczy, z ustawieniem kamery, z podejściem, z tego co powiedzieć, to nie będziesz szedł do przodu. Natomiast wiadomo, że gdzieś ta taka walka sportowca, która była w towarzyszyła przez karierę, zostaje w tobie w tym życiu prywatnym.
Przełożyło się, prawda, na życie całe.
I teraz troszkę w inny sposób, bo nie dostaję po głowie, ale też staram się rozwijać i dążyć do przodu i cieszyć się z tego, że mam wokół siebie ludzi, czy jestem w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie i poznaję kogoś, kto może mnie wesprzeć, pokazać mi, nauczyć, ewentualnie powiedzieć mi, co robię źle i dzięki tej wiedzy mogę sam się rozwijać i starać się wszystko ulepszać.
Czy myślisz o tym, żeby napisać w przyszłości taką autobiografię? Bo wiem, że wahałeś się, jeszcze nie myślałeś o tym, raczej byłeś niezdecydowany na to, ale czy teraz coś się zmieniło w tej kwestii? Czy są jakieś kroki w tym kierunku, czy może miałeś jakieś propozycje?
Tak, faktycznie miałem propozycję na temat swojej autobiografii związanej głównie chyba z życiem właśnie sportowym. Faktycznie jest tam dużo co opowiadać, dużo fajnych momentów, które można gdzieś tam fajnie wpleść, ubrać w słowa.
Tak, tak.
Zobaczymy. Na razie jest to zamrożony temat, jak można tak to określić, gdzieś zatrzymany. Wiadomo, że gdzieś tam jakieś materiały są zbierane, myślę o tym, ale kto wie, czas pokaże, że jak gdyby staram się teraz wszystko tak ukierunkować i wprowadzić w swój własny osobisty rozwój te nowe pomysły, o których tutaj teraz przed chwilą rozmawialiśmy, że dojrzewa we mnie ta decyzja na to, że może autobiografię warto napisać dla pokoleń, dla ludzi, którzy gdzieś tam chcieli przebyć taką drogę, że to nie jest łatwa sprawa, że dużo poświęcenia, bardzo dużo błędów też się robi podczas tej drogi gdzieś tam człowiek mimo to, że idzie do sukcesu, gdzieś również traci kontrolę i to wprowadza w życie osobiste. Ale na ten moment jest tak, jak wspomniałem, jest to temat zamrożony, ale czas pokaże. Oczywiście nie mówię, że nie, ale też nie mam jeszcze do tego stuprocentowego przekonania.
Trzymam kciuki, bo jeszcze twojej książki mi brakuje na półce. <laughs>
<laughs> Dziękuję.
Pierwsza litera twojego imienia i nazwiska tworzy wyraz as. Albert, jesteś asem w boksie. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
No, dziękuję.
Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not. So good, so good. I got You. Wow, I feel nice. A sugar and spice. I feel nice. A sugar and spice. So nice, so nice. I got you.